I kolejna kategoria wiekowa, ta najstarsza, 15 plus, także duety, także show. I jako pierwsze Izabela Śleć i Lena Grzyb. Haunted Echo z gimnastycznego klubu sportowego Quick Flicks, Mounted Echo, Izabela Śleci Lena Grzyb z gimnastycznego klubu sportowego Quick-Flick. Dziękujemy bardzo i zapraszamy Matyldę Kotowicz i Małgorzatę Witczak. On the Edge, Pajęczarki MDK, Radom Sparznic. Matelda Kotowicz, Małgorzata Witcza-Konwycz, Pajęczarki MDK Radom z miejscowości Pażnicy. I kolejny duet w tej kategorii wiekowej Blues Parks Aleksandra Hustak i Klaudia Piernicka. Akademia Fitness Sportowego Aleksandry Kobielak. Ola Chustak, Klaudia Piernicka, Akademia Fitness Sportowego, Aleksandry Kobielak i Blue Sparks, dziękujemy bardzo. I zapraszamy z numerem 13, jakże szczęśliwym Hania Dzimińska, Milena Mazanowska, Explosive Girls z Uczniowskiego Klubu Sportowego Acro Fitness ze Szczecinka. We rode on horses made of sticks. He wore black and I wore white. He would always win the fight. Bang bang, he shot me down. Bang bang, I hit the ground. Say goodbye, he didn't take the time to lie, bang bang. He shot... Explosive Girls Maj, Hania Dziwińska i Milena Mazankowska z Uczniowskiego Klubu Sportowego Akrofitness ze Szczecinka. Dziękujemy bardzo i zapraszamy Ewę Taradajczyk i Maję Cichoń. Misterios! Z Fundacji Wspierania Kultury Ruchu Ocelot z Legnicy. I'm sending a raven, blackbird in the sky. Sending. So far Misterios Ewa Taradajczyk i Maja Cichoń z Legnicy z Fundacji Wspierania Kultury Ruchu Ocelot. Dziękujemy bardzo. I jako ostatni duet w tej kategorii wiekowej Survivor Judyta Druszcz, Hania Sitkowska z Fundacji Wspierania Kultury Ocelot z Legnicy. Judyta Druż Hania Sitkowska Survivor z Fundacji Wspierania Kultury Ruchu Ocelot z Legnicy. To była ostatnia para, ostatni duet w kategorii 15+. I teraz wszystkie duety, wszystkie dziewczęta pojawią się przed nami raz jeszcze. How did the echo on the edge. Blue Sparks, Explosive Girls, Mysterious i Survivor. Czyli Izabela Śleć i Lena Grzyb, Matylda Kotowicz i Małgosia Bittczak, Ola Hustak i Klaudia Piernicka, Hania Dziwińska i Milena Mazanowska, Ewa Taradajczyk i Maja Cichoń oraz Judyta Druszcz i Hania Sitkowska. I przypomnę grono jurorów w zacnym składzie, w większości absolwentek Akademii Wychowania Fizycznego z Gdańska, z Poznania, z Warszawy, wciąż związane z uczelniami kultury fizycznej, w przeszłości reprezentantki Polski w gimnastyce artystycznej, Olimpijki i mistrzynie świata, także zawodowe, Ola Kobielak, przewodnicząca. Jurorom Ania Kwitniewska, Ania Stawczyk, Aneta Wrotyńska, Renata Grześków i Agata Pietrzyk. A przygotowują się tria. Zaczniemy od kategorii do lat 14. Tu to, to będzie fitness trio show.